Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tutaj eKawaZTurniakiem. Witaj, Dariuszu. Dzisiaj moim gościem jest Dariusz Ludwiczak. Witaj, Dariuszu.
Witam, witaj Grzegorzu, witam wszystkich, którzy nas oglądają.
No właśnie, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy nas słychać, czy nas widać. I teraz chciałem ci tak, zazwyczaj zacznę od tego, pytam, czy pamiętasz, kiedy żeśmy się poznali?
No, było to w 1800, nie, <laughs> trochę później. Poznaliśmy się w czasach, kiedy zaczynałem karierę w HR-ze, kiedy w ogóle się tworzył HR.
Aha.
Było to bardzo, bardzo dawno temu, dla młodych to prehistoria. I to była firma Wavin, jeszcze wtedy pracowałeś w Neumannie,
W Buku pod Poznaniem, w Buku pod Poznaniem.
Buku pod Poznaniem. Tam się zaczęła moja wspaniała przygoda z HR-em. Potem była Polfa, też mieliśmy razem pewne projekty, robiliśmy.
Aha. To było to. A powiedz mi, bo te moje spotkania dotyczą są generalnie relacji networkingu. Jak tobie networking pomógł w karierze i teraz w biznesie, jak ci pomaga?
No generalnie ja nie wiedziałem, że to się nazywa networking, <laughs> ale tak naprawdę można powiedzieć, że całe moje życie zawodowe, kolejne, a było ich tylko kilka zmian prac, tak naprawdę dokonywało się w znacznej mierze poprzez sieć kontaktów, networkingu.
Aha.
Można powiedzieć, że praca mnie w tamtym czasie sama szukała, poprzez ludzi, którzy mnie polecali, bądź też mi polecali jakąś pracę. To nie było, broń Boże, po znajomości, nie, ale tak, pejoratywne określenie po znajomości.
Tak, to jest takie.
Była to sieć powiązań takich opartych na wielkim zaufaniu w stosunku do danej osoby i do jej kompetencji.
No właśnie, tak.
I to było genialne, tylko ja nie wiedziałem, że to się tak nazywa.
Tak, ja też nie wiedziałem, dowiedziałem się dopiero ładnych parę lat później. To tak rzeczywiście, bo też moja kariera, czy w Neumannie, czy w SAP, czy w JobPilocie, czy w BNI, to zawsze było, że mnie szukano, bo wiedziano, że mam tą sieć szeroką i z tych moich kompetencji, z moich talentów. Więc ty miałeś podobną sytuację, że po prostu twoja wieść o twoich kompetencjach, talentach się rozchodziła. No i fajnie, to rzeczywiście ciekawa, ciekawa rzecz. Natomiast powiedz mi właśnie, bo tak wiesz, HR, no to jednak się mogłoby wydawać, że gdzie tutaj te kontakty, nie? Aczkolwiek no, firmy przy rekrutacji też korzystają z sieci pracowników, nie?
Powiem Ci tak, że jakby budując jakby zręby HR-u w firmie Wavin, potem pion personalny w Polfie przed prywatyzacją i później kontynuując te różne dzieła HR-owskie w Wawinie, no generalnie jakby warto było się opierać na ludziach, do których ma się zaufanie. No i skąd tych ludzi brać, tak?
No tak.
Dzisiaj ten rynek może jest pełniejszy, a i tak rekomendacje są niezwykle istotnym czynnikiem w procesach rekrutacji. Zarówno No i można powiedzieć, że poprzez zaufanie.
Mhm.
Kluczem naszej rozmowy, kluczem wczoraj wieczorem sobie to jeszcze dokładnie uświadomiłem, że nawet można by zbudować jakąś teorię kotwic.
Aha.
Mianowicie całe moje życie zawodowe, ale też i moje życie takie prywatne i społeczne opiera się na kotwicach.
Mhm.
W różnych miejscach zakotwiczałem moje uczucia, w różnych miejscach zakotwiczałem moje emocje, w różnych miejscach zakotwiczałem moje kontakty też biznesowe.
Mhm.
I są ludzie, którzy do tej pory z czasów niezwykle odległych odgrywają wielką rolę, niektórzy może nawet nie wiedzą do końca jak wielką, ponieważ spotkałem się z nimi, wzbudzili we mnie zaufanie, często obustronnie i do tej pory albo współpracujemy, albo dobrze o sobie myślimy.
Mhm. Oglądających zapraszam, żebyście potwierdzili, czy nas widać, czy nas słychać, bo wiecie, to tak jak się pracuje w takim narzędziu, to czasami gdzieś jakieś są zakłócenia, dobrze o tym wiedzieć. No właśnie, ja przez te lata ostatnich 15, właśnie dzisiaj będziemy mieli wieczorem imprezkę z okazji 15-lecia do pierwszej grupy BNI w Polsce, BNI Wspólna, będziemy tak fajnie świętowali. Ty też z tego co wiem masz dzisiaj rocznicę.
To prywatna.
Nie będziemy mówili, którą, ale ślubu, tak, żeśmy chwilę o tym przed wejściem rozmawiali.
<laughs>
Natomiast ja w ciągu tego czasu, kiedy uprawiałem networking już tak zawodowo, to wymyśliłem taką metodę 5P. No, że w networkingu najpierw się trzeba przygotować, przełamać lody, pogaduszki, pogawędki, przemieszczać się, no i na koniec podtrzymać relacje. Które z tych 5P to by przychodziło łatwo, a które no to była spore wyzwanie.
Wow. No właśnie, to gdybym nie spotkał takiego gościa kiedyś, który jeśli dobrze pamiętam, to mnie popraw, mówił, że jak nie spotka codziennie 30 nowych osób, to dzień jest stracony. <laughs>
Tak, to o mnie rzeczywiście. Dzień bez nowych osób, dzień stracony.
To bym nie znał tej zasady 5P.
Aha.
Powiem tak, że dla mnie nawiązanie pierwszego kontaktu, a czy przygotowanie do spotkania to jest jakby must have, tak?
Aha.
Natomiast różnie z tym bywało <laughs> w różnych sytuacjach. Czasami był spontan, ale warto się przygotować do spotkania. Natomiast zapoznanie, pogaduszki, no to pierwsze takie przełamanie lodów. Czy w tym jestem dobry? Tak średnio, tak?
Mhm.
Potem nawiązuję jakieś relacje, no i potem te opuszczenie tego wąskiego grona, żeby się przemieścić do innego grona, tak? Żeby nawiązywać dalsze kontakty.
Aha, aha.
Z tym mam, to jest ból, bo jak już wchodzę w jakieś relacje, zaczynam je zawierać, czuję się bezpieczniej wtedy z reguły. Trudno opuścić to grono, żeby nawiązywać kolejne nowe.
Mhm.
Generalnie jestem typem takim, który Trudniej przełamuję te lody, jak już przełamię, no to chcę pozostawać w tej strefie minimalnego chociażby komfortu. Dlatego moim słabym punktem jest to, że nie jestem genialnym sprzedawcą.
A.
Tak? Nie jestem genialnym sprzedawcą, natomiast opieram się na bardziej zbudowanych relacjach długookresowych już potem.
Czyli dla osób takich bardziej o takim, rozumiem, typie osobowości introwertycznym, tak? Bo jesteś raczej introwertykiem niż ekstrawertykiem, z tego rozumiem, tak?
No to myślę, że to jest taki miks, zależy sytuacyjny, tak?
O sytuacyjny.
Mhm.
Tak, tak moja wspólniczka Agata mówi też, że ona jest sytuacyjnym ekstrawertykiem, <clears throat> czyli generalnie jest introwertykiem, ale jak trzeba, to się spręży i gdzieś tam na evencie jest.
Aha. Aha.
To też jest taka ciekawa rzecz. Czyli takiego z twojego doświadczenia i z takich twoich tych, jaką ty byś radę dał osobom o takim właśnie miks introwertyczno-ekstrawertycznym, żeby sobie jednak z tymi kontaktami radzić, jaki miałbyś tutaj swój patent? Czy po prostu to się dzieje i nie ma jakiegoś patentu?
Nie, no to się dzieje, ale trzeba pracować nad tym, co się dzieje, tak? Kurczę, tak myślę, że gdybym nie przełamywał swoich pewnych takich barier, ale to w całym życiu moim zawodowym, to wiele bym nie osiągnął, ponieważ każdy z moich osiągnięć, sukcesów, szczególnie tych w przeszłości, wymagało pokonania, wejścia do jakiegoś tam pokoju, zadzwonienia do kogoś, nawiązania nowego właśnie kontaktu.
Aha.
Te kontakty były bardzo merytoryczne, ale jednak wymagały nawiązania nici porozumienia i zaufania. I tam, gdzie spotkałem na mojej drodze osoby, którym zaufałem i którzy mi zaufali, potem budowała się ta głębsza relacja. Także myślę, że warto, jeśli nie wyważać, to parę razy przynajmniej próbować otwierać czasami te same zamknięte drzwi.
Aha, świetnie. A teraz powiedz mi, czy chciałbyś się z nami podzielić, bo nie ma obowiązku, jakimś swoim wtopą networkingową albo sukcesem takim, gdzie jesteś dumny z tego. Czy są jakieś takie sytuacje?
Nie no, dumny to jestem z wielu rzeczy, ale to jest prehistoria, tak? Znaczy tak, w czasach prehistorycznych to faktycznie, no kurczę, napisałem kiedyś książkę, taką pierwszą w Polsce, o, nawet ją odnalazłem. <laughs> Słuchajcie, to była pierwsza w Polsce książka, poradnik dla szukających pracy.
W którym to był rok? Aha.
O, taka zwykła okładka, żadnej grafiki i tak dalej. To była taka w formie bardziej broszury.
Który to był rok? No.
Ojej, 94?
Patrz, niesamowite.
Trzeci. Bo sobie takie coś wymyśliłem, pokonałem wiele barier, sam ją wydałem. Słuchaj, pomiędzy czołgającymi się jeszcze małymi dzieciakami z żoną pakowaliśmy w domu te książki, sam je sprzedawałem, 8 tysięcy poszło w tamtych czasach.
Wow. No brawo, gratulacja.
No, ale to było takie, to było coś dla siebie.
Natomiast potem mogę powiedzieć tak, że już po karierze w korpo, tak, ponieważ niektórzy wiedzą, że jestem czwarty rok, piąty, po zakończeniu pracy jako szef HR-u w dużej firmie korporacyjnej GSK. I teraz prowadzę zupełnie, zupełnie inne życie <laughs> zawodowe, ale też i prywatnie też jest inaczej.
Czy jest życie po życiu, jest życie po życiu korporacyjnym i teraz ten networking, te twoje sieci, które wypracowałeś w ciągu tych lat pracowania w korporacji, w jaki sposób one ci się przydają, w jaki sposób też korzystasz z tego?
Jest życie. Jest życie. Znaczy wszedłem zupełnie w inny świat, tak? Myślę, że jeżeli ktoś nas ogląda, jest tak zwanym freelancerem po korpo, to wie, o czym mówię. Ale zająłem się tym, o czym myślałem mnóstwo lat wcześniej, jeszcze pracując jako menedżer HR. Mianowicie wymyśliłem go sobie i założyłem taki portal 60plus.pl i bo wymyśliłem sobie, że osób 60 plus
To dla mnie, to dla mnie.
aktywnych, tak, posiadających pewien kapitał, wbrew pozorom, jest coraz więcej. To jest dzisiaj 1/4, niedługo będzie 1/3 Polaków. Nie? Dzisiaj mamy 9 milionów 700, niedługo będziemy mieli 11-12 milionów. Warto i założyłem taki portal, to jest moje ukochane dziecko, ja go prowadzę. Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze wcześniej zauważyłem, że demografia dobija się także do naszych firm. Chodzi o tak zwanych pracowników 50+, tak? Menedżerów 50+, ale również i specjalistów i pracowników na każdym stanowisku. Myślałem też o tym, zajmowałem się tym tematem, robiłem różne analizy. Ba, nawet miałem taki pomysł, żeby stworzyć kolejne dzieło, czy jakiś portal pomagający osobom takim znaleźć zatrudnienie i dać się znaleźć. No i nagle znalazłem takie miejsce, ono zostało już stworzone nie tak dawno. Jest to portal flexi.pl, który zajmuje się dokładnie tym, o czym myślałem. Na rozmowie z założycielką tego portalu powiedziałem, wyście to już wymyślili, założyli, zrobili, tak jak nawet lepiej niż ja to wymyśliłem. W związku z tym dołączyłem do tego portalu i wspieram teraz. Jestem taką osobą łączącą HR właśnie z taką inicjatywą. Dlaczego? Ponieważ staramy się łamać stereotypy na temat pracowników, menedżerów 50+.
Katarzyna była u nas niedawno, także cieszę się, że ten, natomiast ja rzeczywiście od czasu do czasu na LinkedInie, jak coś ciekawego na temat 50+ czy tam 60+ znajduję, to ci podsyłam. Mam nadzieję, że to są wartościowe rzeczy, bo staram się rzeczywiście, jak mam tych kilkanaście osób w swojej sieci, tych prawie 30 tysięcy kontaktów, że jak coś się znajduje, czy tam do Justyny Ciećwierz właśnie, czy do ciebie, do Jacka Chmieleckiego, do iluś tam osób w moich takich bliższych społecznościach, bo to jest ta sieć kontaktów, nie? Jeżeli taką sieć kontaktów się ma, to ona później rzeczywiście dla nas pracuje. Gdzie mówisz, ja też tu mam taki pomysł, mam nadzieję, że się go zrealizuje, teraz jak rozmawiamy, to jeszcze bardziej to mnie tego jak gdyby nakręca, żeby zrobić taki ranking 50 over 50 albo 60 over 60, czyli w mediach społecznościowych osoby, które są 50 plus czy 60 plus, które są rzeczywiście aktywne. Ja jestem też 60 plus i 3 lata z rzędu jestem jednym z 10 topowych głosów polskiego LinkedIna, właśnie dzięki tej sieci kontaktów i takich osób warto, wydaje mi się, tak jak wy z Katarzyną pracujecie nad tym, żeby ułatwić tym osobom w ogóle mentalnie, żeby bariery pewne przełamać, nie? Bo to jest chyba główny problem.
Tak, dokładnie, ponieważ jest pewien stereotyp wśród, słuchaj, no, w rekrutacjach z reguły pracują młodzi ludzie, genialni, fantastyczni, często młodzi ludzie, którzy chcą się związać swoją karierę z tak zwanym HR-em, zaczynają od rekrutacji, tylko oni patrzą na takie osoby 50 plus, 60 plus z perspektywy ich rodziców, dziadków czasami nawet, jakichś wujków, którzy czasami no, nie są zbyt aktywni albo aktywni inaczej i myślą sobie, no nie, nie, taki pracownik to nie.
Tak. Piwo, pilot, tak.
Tak. Ale to jest głęboki stereotyp, ponieważ tak naprawdę te osoby 50 plus, które są teraz na rynku pracy, bądź też wypadły z niego, to są osoby, które za sobą mają tyle zmian, które są tak naprawdę online, które ogarniają wiele tematów, no i mają mnóstwo, mnóstwo, mogą wnieść dodatkowych korzyści, wartości dodanej do zespołów takich różnorodnych.
Flex. Flex.
Już nie w ogłoszeniach rekrutacyjnych często się już nie spotyka w młodym i dynamicznym zespole, tylko ja zachęcam do tego, żeby używać w efektywnym, zróżnicowanym zespole. I w tym momencie miejsce jest dla wszystkich.
Ale więc co, to przypomniałeś mi autentyczną anegdotę. Mój kolega ze studiów, już obydwa mamy te 60 par lat, no dobre 15 lat temu było ogłoszenie młodego, dynamicznego inżyniera zatrudnię. No i on jako 50-latek został zatrudniony, co tak się w pierwszym momencie, jak to młody, dynamiczny 50-latek, okazało się, że właściciel firmy miał 86 lat, więc dla niego 30 lat różnicy to był młody, dynamiczny inżynier, słuchaj. I tam ładnych kilkanaście lat przepracował. Więc to jest to druga taka historia, którą ja od paru już lat propaguję i mam nadzieję, że tutaj razem współpracując i z tobą, i z Katarzyną, i z portalem Flexi, że kończymy z pojęciem emerytura Mówimy, że stajemy się stypendystą ZUS-u. Ja miałem w życiu dwa razy stypendium, raz w technikum, drugi raz na studiach. To było tam 500 zł, pamiętam, że tam była 1/3 zarobków mojej mamy czy taty, więc to nie były jakieś wielkie pieniądze, ale na jakieś tam wystarczyło na akademik, czy na internat i na jakieś tam drobne rzeczy. I podobnie tutaj, no te 60 parę się przekroczy, dostanie się stypendium na 1500, 2000, a reszta to chcesz być, żyć, ten, no to jeszcze bądź aktywna, bądź aktywny, prawda? To już dzisiaj nie jest tak, że jak kiedyś się łopatą zasuwało, większość społeczeństwa wykorzystywała siłę fizyczną w swojej pracy, dzisiaj używamy mózgu, a ten mózg jest rzeczywiście elastyczny, czyli jeden z takich moich ulubionych mitów, z którymi walczę, że nie, żadna emerytura, nawet czasami tam wypominam trochę Jakubowi Bączkowi, że on jest młodym emerytem. Ja mówię, słuchaj, jaki emeryt? Jesteś inwestorem, jesteś rentierem, ale nie emerytem, no bo jednak emeryt z całym szacunkiem kojarzy się, no właśnie tak jak powiedzieliśmy, z osobami, które się z życia wylogowały, no im się wydaje, że ta emerytura to jest takie szczęście, bierna.
Żaden emeryt, żaden senior, to się też bardzo wielu osób pejoratywnie kojarzy. Natomiast my używamy, tutaj mówimy o takim terminie flexi, tak? Nawet mówi się o pokoleniu flexi. Są to osoby, które potrafią już dzisiaj być naprawdę bardzo elastyczne. Może niektórzy w swoim tempie, ale to szeroki temat, nie na taką krótką dyskusję.
Oczywiście.
Natomiast generalnie potencjał tego pokolenia jest ogromny i to będzie jedyna rezerwa na rynku pracy, po którą pracodawcy niedługo zaczną sięgać pełnymi garściami.
No tak. A teraz, Darku, jeszcze przechodząc dalej, to powiedz mi, jak wygląda kwestia, ty jak sobie radzisz w czasie koronawirusa z social mediami, jak tobie wejście w ten świat, ten networking w tym świecie, jak ci idzie? Jak sobie z tym radzisz?
No ja to preferuję, myślę, że podobnie jak i ty, bezpośrednie kontakty, zdecydowanie, no ale...
Aha. A nie, a nie, a nie, a ja powiem ci szczerze, uwielbiam online. Ja się cieszę, że od roku w zasadzie nie wychodzę z domu, cały dzień na Zoomach, cały czas na konferencjach.
Wow.
Jak teraz mamy dzisiejszy wieczorem nasz ten reunion BNI wspólna, parę osób napisało, że oni to nie chcą, to dla nich. Ja mówię, jakie sztuczne, słuchaj, no ja mówię, słuchaj, no popatrz, spojrzymy na siebie, wokół się wszystko jest sztuczne, na cokolwiek nie spojrzysz, wszystko jest sztuczne i do tej pory, no co, przez telefon, wiesz, ile handlowców załatwia interesy przez telefon, czy trzeba gdziekolwiek jeździć, a teraz mamy nie tylko telefon, ale jeszcze mamy obraz, więc to jest paradoks. Dla mnie jest ważna relacja, a medium jest nieistotne.
Dobra.
Czyli jak sobie radzisz w tych czasach?
Już wiem, bo możesz poznać w ten sposób więcej niż 30 osób. A, tu cię mam. <laughs>
Fajnie.
No, natomiast generalnie, wiesz, no, jesteśmy w mediach, tu też rozmawiamy, używamy wielu komunikatorów, nawiązujemy relacje, kontakty, tak jak ten czas wymaga tego. Nie ma problemu.
No i teraz pomaleńku zbliżając się do końca, jakbym ci dał takie pytanie, a co teraz, co teraz? Co teraz zamierzasz robić i jak długo chcesz się tym zajmować?
Wow, no będę gonił ciebie, Grzegorzu. Ty kiedyś powiedziałeś, że będziesz pracował do, <laughs> niech pamiętam, 75, 80?
Nie, nie, 84. Anegdota była taka, że jak zadaję Polakom, którzy jakby nie było, no, się tak określają jako naród bardzo katolicki, nasz papież Jan Paweł II prowadził jakby nie było największą i najstarszą usługową firmę świata, no do 80 chyba tam czwartego roku życia, więc wcześniej pójść na emeryturę to jest niemoralne, nieetyczne i grzech. To taka moja oczywiście żart. Natomiast ja mam tutaj przed sobą na ścianie, być może mogę pokazać paru moich mentorów ze starożytności, ze współczesności, od Marka Aureliusza przez Cycerona aż po Jana Regulskiego, który pracował do 92, Janusza Regulskiego, który pracował do 92 roku życia i rozwinął polską samorządowość. Więc szukam teraz takich mentorów, którzy rzeczywiście pracują długo. Ostatnio tam też to chyba u ciebie spojrzałem gdzieś, jakiś fryzjer gdzieś tam w Polsce skończył pracę zawodową w 92 roku życia, nie? Było, pamiętasz, taki gdzieś na LinkedInie leciał jakiś taki post.
Tak.
Więc tutaj tak, no więc właśnie, jakie twoje plany?
Moje plany są takie, żeby pracować, będąc pomocnym innym, tak, mieć satysfakcję z tego, co się robi, pewnie inaczej niż to kiedyś w korporacji, tak, bo życie trochę inaczej, ma trochę inne tempo, ale też inną wrażliwość, żeby robić to, co się lubi, to, co się kocha, jak najdłużej.
Aktywne.
Tak naprawdę ten wiek emerytalny jest w ogóle czymś sztucznym, wielka kara, że się taki wiek wprowadza i to jeszcze tak niski w Polsce.
Aha.
Natomiast no, tyle, ile energii starczy na różne sposoby. Mam jeszcze w zanadrzu ze dwa kolejne pomysły, pewnie nie zdążę ich zrealizować, <laughs> ale w razie czego leżą na półce.
Tak jest. Aha.
No i tak jak ktoś będzie chciał ze mną długo współpracować i jak będę czuł się użyteczny, tak będę robił. Również nie wykluczając tutaj także i moich usług na platformie HR-owej.
Aha. No świetnie, to w takim razie trzymam kciuki za ciebie, dziękuję za rozmowę, pozdrowienia dla zespołu Flexi, żebyśmy tam jeszcze mieli okazję gdzieś tam na pewno sukcesywnie współpracować. Także buduj tą sieć Flexi, tych 50 plus i 60 plus, bo myślę sobie, że im ta sieć będzie silniejsza, tym wszyscy na tym bardziej skorzystamy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam.